Cześć kochani. Dzisiaj będziemy grać w Stable. Ogólnie no to spokojnie. Nie jestem nobem. E, mm, tylko nie mam myszki, więc nie mam jak obracać jak coś. E, więc muszę ten zejść z konia. E, na razie jeżdżę na takim koniu. E, no. No i pojadę teraz do stajni i na pewno kupię dzisiaj konia. Bo taki, no nie wiem, czy on tam będzie, ale chyba powinien być. To dobra, y, później pojedziemy do stajni, no to y, teraz jedziemy tam po tego konia. Ogólnie troszkę może się y, znam na koniach, ale no, moja kuzynka ma konia, Hania, ta, która ze mną nagrywa i ona też na TikToka nagrywa. Bo e, to ja się z wami zobaczę, jak dojadę do Fortu Pinta, bo to jest w Forcie Pinty. Okej, już jestem e, tutaj tak blisko, więc... Sorry, bo tutaj e, widzicie moje ręce, ale no to bo ja nie umiem tak po prostu nagrywać po prostu na ekranie, tylko no tak umiem. Więc... I chwila. Czy jest? Nie ma tego konia. Nie jest. A nie, jest, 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 jest. Ale nie wiem, czy ja mam poziom. Nie wiem, czy ja mam poziom. Nie wiem, czy ja mam poziom. No i tak mam poziom. No i dawaj. Kupujemy, kupujemy, kupujemy. No popatrzcie, jaki piękny, jaki piękny po prostu. E, to ja wymyślę imię, bo ja zawsze tam mam problemy, więc... Hej, wylosowało mi się imię Storm. I ja po prostu będę na niego mówić Storm. W ogóle Hania, Hania ma hobby horsa, który ma na imię Storm i w ogóle to jest mój pierwszy filmik z Star Stable, więc tej no. Sorki, ale to będzie jak ten, jak będziecie chcieli więcej i, i ogólnie to ja, to będzie to tak ciągle nagrywane, chyba że mi się coś tam uda jakoś po prostu mm, yy, inaczej. Jezu, ciągle spadam, a no dobra. O, tak to powinno widzieć, ale widzicie tak, więc ja widzę jaśniej.
W ogóle nie zdradzę wam, ile mam już koni dzisiaj. Nie no, dobra, powiem wam, ile mam koni w stajni. E, z tego, co się nie mylę, to chyba dwanaście. Mam dwanaście koni. No. I teraz mam... E, dwa tysiące sto trzydzieści dwa starcoinsów, o ile się nie, nie mylę. Bo mi ostatnio mama dokupiła e, pięćset, znaczy e, pięć tysięcy, o ile to się tak mm, mówi, czy ten. Mm, to myślę, że zobaczymy tutaj. Jeszcze wam chcę pokazać, jakiego konia namalowałam, wiecie, tak według numerków i w ogóle. Okej. Okay. Tak wygląda właśnie u mnie w stajni. Zaraz wam pokażę. Najpierw idziemy do mojego... Yy, najpierw idziemy otworzyć tego. Yy, nie, nie, nie. Yy, halo, ja chciałam tutaj kliknąć. Mm. E, niektórym się nie podobają te konie, ale mi się podobają. E, bardziej mi się oczywiście podobają e, o takie te konie niż takie, takie, takie. Mm. O takie. No bo po prostu wolę mieć zwykłe konie niż magiczne, a mam już bardzo dużo, <laughs> no dużo mam magicznych. Tu, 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 tu. O, tu, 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 tutaj, tutaj. O, też jest mój koń magiczny. Na razie go nie rozbieram z głowy, a później go rozbiorę. A poczekajcie, ja, ja ten już w ogóle. Okej, jestem na nim. Y, I nie wiem, jaki mu wybrać tutaj, żeby ten... A czekajcie, chcę coś zobaczyć. No. Okej, dobra, dobra. To jest mój drugi... A w ogóle właśnie. E, pff, teraz na tym koniu będę wam pokazywać wszystkie moje konie. Zanim zrobię w ogóle ten. E, tam jest e, tam ten koń, co go widzieliście. Czekajcie, e, obrócę wszystkie konie, bo nie wszystkie konie są obrócone.
Okej, konie ustawione. Mm. No i tutaj mamy właśnie takiego konia. No, po prostu wam będę pokazywać. Jeju, jeju. Ten plecak. No i jeju, no. Normalnie. No, głupio trochę. Okej. Okay. Tutaj mamy kolejnego z tej właśnie, no, z tych magicznych y, konia. Tutaj mamy taką koko, co nawet nie chcę mi się pokazywać, bo jest głupia. Tutaj mamy Galaxy, która jest przepiękna. To jest ten taki z, z tych festiwali. E, właśnie, um, tak. O. E, znacie te konie na pewno. Jak ktoś, na, y, jak ktoś gra w Star Stable, no to na pewno zna tego konia. Tutaj jest mój początkowy koń, który jest biały. Tutaj jest e, Fortuna, której właśnie nie widzicie, ale tak wygląda. Wiecie, to jest e, ten koń, ale w sumie e, kiedy indziej wam pokażę moje wszystkie konie. E, więc muszę tutaj wybrać, no tak wygląda to moja szafeczka. E, tutaj mam tyle ubrań. Wiem, bardzo mało. I tutaj mam tyle e, takie zwierzaczki i takie przedmioty. <clears throat> No, czyli ja się jakoś ubiorę i... Okej, tak wygląda y, właśnie teraz ubrany mój koń. Y, tak wyglądam ja. Nie, ja mam na imię Simon. Y, y, ten koń ma na imię, no wiecie jak ma na imię, bo wybierałam. Znaczy się nie wybierałam, ale... Jeju, nie chcę stać tyle. Dobra, stać. E, więc no, czekajcie.
Okej, no to mm, sobie zobaczę jego w ogóle. Lub, lub, lub. Dobra, e, będzie e, część druga, bo telefon się rozładuje.